Proszę bardzo.
Nie
Ale dajmy...
Chciałabym się dowiedzieć, bo nie jestem w temacie, czym będzie skutkować dla pani doktor i w ogóle dla SPZOZ-u ten bojkot tego posiedzenia.
To znaczy tak, zgodnie z przepisami prawa do 30 czerwca sprawozdanie powinno być zatwierdzone. Taki jest przepis wykonawczy. I to sprawozdanie powinno być zatwierdzone najszybciej, jak jest to możliwe. Bo my jako gmina...
Co nie oznacza, że jest potem nieważne.
Tak jest. Ono jest ważne, ono nie zmienia to faktu. My jako gmina do 30 czerwca też powinniśmy złożyć sprawozdania z jednostek nam podległych. My złożyliśmy to sprawozdanie bez sprawozdania SPZOZ-u, bo ono nie zostało jakkolwiek zatwierdzone. I w tej chwili z formalnego punktu widzenia no jesteśmy w sytuacji takiej nie to, że patowej. Powinniśmy to zrobić jak najszybciej, żeby to sprawozdanie nasze, gminne, skorygować o to zatwierdzone sprawozdanie ze SPZOZ-u i temat jak najszybciej zamknąć. Ja nawet nosiłem się z myślą, że jeżeli to dzisiaj szybko załatwimy, zwołamy sesję nadzwyczajną tylko po to, żeby zatwierdzić to sprawozdanie SPZOZ-u na Radzie Gminy. Żeby ta zwłoka była jak najkrótsza, bo to jest to w naszym interesie gminnym. To jest w naszym interesie gminnym. To nie jest w interesie wójta, to nawet nie jest w interesie pani doktor tak naprawdę. To jest w naszym interesie gminnym, żebyśmy byli w zgodzie z prawem, z przepisami. Bo jakkolwiek absolutnie jest niezrozumiałe stanowisko radnych, że skoro na sesji rady radni gminy nie zatwierdzili sprawozdania, że się temat skończył. Nie, no temat się nie skończył. Do tematu trzeba podejść tyle razy, aż sprawozdanie uzyska akceptację i dopiero temat zamknąć. Inaczej tematu się nie da zamknąć. My nie możemy w tej chwili, obraziłem się, zabieram zabawki i wychodzę, idę do domu. My tak nie możemy zrobić, my nie możemy zamieść pod dywan. Nie, my musimy to sprawozdanie wcześniej czy później jakoś zatwierdzić. Bo ja nie wyobrażam sobie sytuacji, że sprawozdanie nie zostanie zatwierdzone. No nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. No w tej chwili zaczynam sobie, muszę zacząć sobie wyobrażać.
A ja sobie wyobrażam akurat.
Wyobraźnię muszę rozbudować swoją. Popracuję nad wyobraźnią, tak. Ale nie, poważnie mówiąc, jest to problem SPZOZ-u, jest to problem nasz gminny, jest to problem ogólnie społeczny, bo informacja się gdzieś niesie.
Jeszcze tam się
Informacja ta niekorzystna się niesie. No, jak ludzie odbierają? A no nie potrafili się społeczeństwo, nie potrafiło się dogadać. No taki będzie wydźwięk, a społeczeństwo no, chciało, przyszło posłuchać i no z całym szacunkiem, no zostaliście nabici trochę w butelkę, mówiąc poważnie, no nie?
obrażeni.
Tak, ja wiem, że ktoś, każdy ma interesujące bardziej czas może spędzić.
Słuchają dyrdymałów tutaj jakiegoś Polaczka.
Oczywiście, no nie?
Ja to zostałem obrażony.
No Państwa, no ja...
Chciałem wysłuchać głupot.
Proszę Państwa, pojedynczo, jeżeli ktoś chce zabrać głos, proszę bardzo, możemy sobie podyskutować. Zapraszam do dyskusji.
A może my jakiegoś pana redaktora poprosimy, żeby napisał, ale nie do tego pisma, co wiemy.
Poprosimy o sprostowanie, może tutaj są kolumny
Paszkwil, naprawdę, wiecie,
to jest obrażenie nas wszystkich.
To jest cały czas takie właśnie plucie na tę gminę w interesie, nie wiem czy...
Ale po co?
Łódkę pani ukradła, teraz chce ośrodek pani ukraść. I proste.
A ja mam pytanie do pani księgowej, do pani Zosi. Czy pani tutaj zachowanie radnych to pani uważa, że jest w porządku?
Właśnie.
Ale to niech pani sama sobie odpowie.
Proszę Państwa, ja tu nie jestem, ja tu nie rozdaję, ja jestem zaproszona.
Ale proszę Państwa, pojedynczo, pojedynczo. Żebyśmy się słyszeli.
Nie będę oceniać, ponieważ od oceny jest pan wójt, ja jestem zaproszoną.
Ale nie pytamy panią.
Ja jestem osobą zaproszoną w tym momencie jako skarbnik. Nie jestem od tego, żeby się wypowiadać co do oceny. Radni oceniają moje sprawozdania, pan wójt ocenia moją pracę, więc...
Ale w tej chwili zebranie jest nieformalne, to może pani prywatnie.
To znaczy nie, proszę Państwa,
Może pani prywatnie wyrazić.
Nie, ale ja poprosiłam, żeby pani sama
Ale proszę Państwa, pojedynczo.
Więc, proszę Państwa, jest również w moim interesie, ponieważ ja mam skorygować to sprawozdanie, które już zrobiłam z tych danych, które miałam do tej pory. Natomiast nie czuję się uprawniona, żebym publicznie oceniała takie ciało, które mi nie podlega w żaden sposób. Więc,
Ale pani się może przyznać, że zostało uzgodnione z księgową tego ośrodka zdrowia. Pani powinna to zaznaczyć.
Ale panowie otrzymali to już tydzień temu, także tą wiedzę mają i wszystkie
To tym bardziej nie rozumiemy.
Dlaczego się tak zachowali?
Nie umiem czytać.
No bo nie, bo nie.
Tego nie powinno być.
Ja nie dysponuję tym
Tylko chciały pokazać swoje ja i pokazali.
Słuchajcie, proszę Państwa, mam jedną prośbę. Mówmy pojedynczo, bo w gwarze to uciekną nam, połowa wątków nam ucieknie, a jeżeli chcemy zrobić jakąś notatkę z tego spotkania, to trzymajmy jakąś dyscyplinę wypowiedzi, żeby dało się to nagrać, dało się to otworzyć później, żeby te wątki nam jakkolwiek nie uciekły.
Żeby ktoś, kto nie umie się wypowiedzieć na forum, a jest w naszej radzie, no to ja nie wiem, czy w ogóle jest na odpowiednim miejscu, prawda?
Czy to o czym pani mówi? Przepraszam.
Nie no, wyszli i umiejętnie się wypowiedzieć,
Znaczy tutaj był potrzebny dialog, ale panowie nie chcieli prowadzić dialogu.
Co my tu robimy, co robi tyle ludzi, więc o co tu chodzi?
Pan przewodniczący udziela informacji gazecie, a tu nie.
Oni walczą ze społeczeństwem.
Pan jest pan przewodniczący.
Nie chodzi o to.
Proszę Państwa, dajmy głos tutaj jeszcze pani.
Bo już na pierwszym spotkaniu, prawda, Rady Społecznej, gdy ten problem powstał, prawda, jakiejś tam różnicy stanowisk, ja myślę, że Państwo rozumieli, co ja mówiłam. Równie klarownie wytłumaczyłam tym panom i odnośnie nikt absolutnie głąb i jakieś tam takie słowa w życiu by nie padły, bo to, że ja się znam na tym, a nie znam się na czymś innym, nie czyni ze mnie osoby ani gorszej, ani lepszej, uważam, prawda? I jedynie moje, że tak powiem, oburzenie.
Jak szofer może tego krytykować księgową z wykształceniem? No jak może?
Ale to nie ma znaczenia.
Może, ale nie pani, ja po prostu...
Tylko szofer.
Proszę pani, ale kulturę się ma wrodzoną, tego się nie można nauczyć.
Także ja równie jasno wyjaśniłam.
Ale proszę Państwa,
różnicę zdań, to nie to, że ci Państwo, panowie musieli jakoś konfabulować, prawda, o co mi chodzi, tylko wyjaśniłam, no, równie jasno jak Państwu, w czym problem, że tak powiem, zaistniał. No.
Ale panowie nie zaakceptowali ani pani stanowiska, Ani pani skarbnik, czyli Żadnego.
no nie. no nie.
Wszystko źle.
Bo to nie chodziło o prawdę, tylko chodziło o
To w pierwszej wersji ani mojego nie zaakceptowali. No.
Nie, proszę Państwa, sprawozdanie zostało przesłane ponad tydzień temu z podpisami obydwu panów.
Zresztą podpisane było 26 czerwca i przed tym 30 dniem można było jeszcze coś tam...
To znaczy, no, na sesji 30 no faktycznie może było trudno na ten temat dyskutować, temat się nie pojawił na komisjach wcześniej, no faktycznie można było nad tym nie dyskutować. Jakkolwiek dzisiejsza rada no, miała temat całkowicie zamknąć, przy założeniu, że doszło do jednoznacznego porozumienia, do zamknięcia, do wyjaśnienia księgowego, interpretacji księgowej. Ja w tej chwili nie wnikam, czy ta interpretacja jest słuszna, czy ta interpretacja jest niesłuszna, bo to jest w tej chwili oddzielny temat, jakby na oddzielną być może nawet jakieś większe spotkanie. To jednak do porozumienia doszło, wyjaśniono, że nie chodzi jednak o żadną grabież majątku, tylko o kwestie formalno-interpretacyjno-prawne. Uzgodniono, wydawało się, że nie ma tematu, że dzisiaj tutaj podejmujemy uchwałę na temat sprawozdania finansowego. Czy Rada by podjęła uchwałę dotyczącą, powiedzmy, nagrody, czy nie, to jest oddzielny temat, ale wydawało się, że sprawozdanie finansowe powinno być dzisiaj zamknięte. I tu jest problem formalny. No mamy problem formalny, teraz mamy jako gmina. Mamy problem formalny.
Czyli oni działają na szkodę gminy, nie tylko ośrodka zdrowia, pani doktor, ale i gminy.
No bo oni nie akceptują nawet skarbnika, kurne, podpisu. Bo jak się dogadali, oni tego nie akceptują w ogóle.
No bo może chodzi wszystko na przekór.
Prawdziwe intencje
Nie funkcjonowała gmina tak, jak może funkcjonować.
Znaczy,
Tak jak oni powiedzą,
Bo trzeba zrobić zamieszanie, dym, żeby był dalej.
Znaczy temat się nie kończy, tematem musimy się zajmować po raz kolejny. Gdzieś tam po raz kolejny będzie musiało być zwoływane spotkanie SPZOZ-u, bo to sprawozdanie no musi zostać zatwierdzone. Jeżeli są uwagi, proszę wnieść uwagi, zastanowimy się nad słusznością uwag, uwzględnimy albo nie, ale no ono musi być zatwierdzone. Tu panie się dogadały, księgowe się dwie dogadały na poziomie powiedzmy księgowym, jak to zapisać, jak to rozpisać, jak to zamknąć. A my jako społeczna rada no, powinniśmy się skupić na wyniku, na ocenie, na funkcjonalności powiedzmy, nie? Na funkcjonalności ośrodka.
Ale to będzie teraz w takim terminie zrobione, żeby nikt nie mógł przyjść.
Żeby się nie mogli
Z mieszkańców.
To znaczy Ja zwołuję.
Znajdą czas.
To ja zwołuję.
Szczęście.
Już będą sugestie, to ja muszę, no w tej chwili mam dwie możliwości, albo zgodnie z artykułem tym 10, który był przywołany tutaj na początku, że w ciągu 7 dni, ale mogę zastosować artykuł inny, że w szczególnych warunkach mogę to zwołać szybciej, bez tych 7 dni.
Szkoda, przepraszam jeszcze, bo takie pytanie mam. Właśnie to być może powinno być pytanie do pana Fijoła, bo pan Fijoł tutaj zarzucał że brak jakichś wymogów formalnych do odbycia się tego posiedzenia, to w takim układzie, nie wiem, może ktoś wie, jak to się powinno odbyć, żeby to było zgodnie z prawem, co powinno się wydarzyć według
Nie, ale on uznał taką rzecz i tu powiedział, że dla niego temat jest zamknięty.
Zamknięty, tak.
I dla niego sprawy już nie ma, bo Rada nie przyjęła sprawozdania i koniec. Koniec, kropka.
Ale tak nie chcę, to może niech mandaty złożą i...
Nie wiem. Wydaje mi się, że jednak Rada Społeczna nie może się odżegnać od swojej misji społecznej oceny.
Ale sprawa i tak zakończona nie jest, tak?
Znaczy według niego sprawa jest zakończona. On tak powiedział, że...
No to według niego jest, a formalnie nie jest. No to jak to
No właśnie.
Powinien swoją wiedzę Tak?
Ma swoją wiedzę.
Tak, tak, oczywiście. Że tak.
Autorsko się kierować.
Bo przecież wszyscy wiemy, że sprawozdania nawet jak się do GUS-u czy do gdzieś wysyła, prawda, to one mają termin, ale później się ich korekty robi.
Tak jest.
I to w każdym terminie, to
Tylko zła wola jest.
To nie jest tak.
Z nim.
Czy za to nie, to będę mieli radni jakieś?
Nie, to jest społeczne, działalność społeczna.
Myślałam, że będzie aż do skutku.
My takich działaczy społecznych nie chcemy.
Sami się wybierają.
Ale proszę Państwa, tak jak mówiłem, działalność społeczna, ona jest tutaj narzucona przez Radę. Radnych wybieramy my jako mieszkańcy. I w tej chwili ja no nie chcę komentować tego zajścia, bo dla mnie to jest sytuacja przykra, a dla Państwa jest upokarzająca. Wasi przedstawiciele wybrani w wyborach demokratycznych no potraktowali was,
Olali, ciepłym moczem.
Bo bym musiał nie
Tak to można nazwać.
słowa użyć.
A czy można odwołać w takim przypadku?
Nie można.
Nie można.
Nie można.
Ale składamy skargę na
Nowa rada może zmienić.
Ale może zmienić.
Nie, nie, nie. Trzykrotna nieobecność na obradach Społecznej Rady.
Ale kolejna.
Rady ZOZ-u nie zmieni. No jak? Nie ma możliwości zmienić Rady SPZOZ.
To znaczy, nie ulega wątpliwości żadnej, że jakieś pismo można napisać, jakieś podpisy można zebrać, można próbować jakieś ruchy społeczne robić. Wiadomo, że
Referendum.
To on nie odczyta na zebraniu.
Musi odczytać, bo myślimy do pana wójta.
Słucham?
Jak było.
To znaczy nie, no można pisać do mnie z wiadomością do przewodniczącego, albo odwrotnie do przewodniczącego z wiadomością do wójta. I ta informacja jest, ona się nie zgubi gdzieś, ona.
Tak. W poniedziałek pan przewodniczący przyjmuje, to na skargę każdy.
Nie.
No.
Tak, to i tu.
Dobra, proszę Państwa, czy jeszcze coś chcemy na tym luźnym spotkaniu dzisiejszym przedyskutować?
Popełniliśmy błąd, bo trzeba było wójta razem z radą odwołać.
No tylko.
Teraz już przepadło.
Teraz się nie zmieni. Teraz to jest 16 listopada, proszę Państwa, i tyle.
Już niedługo jeszcze 3 miesiące, tak? Czy 4?